A ten teraz film będzie kręcił.
To tam z tej jeszcze jedną weźmiemy, nie? Z tej co tam stoi.
No tak, żeby wtedy już było tyle, co on potrzebuje. Jak nie, to ja to do niego zadzwonię.
Zobaczymy, ile tu wy tego, nie? Wiesz? Co?
Ja do niego zadzwonię.
No niech weźmie więcej, no. Jak chcę łaty, tam stoją łaty, leżą takie po 4 na 4. Ja będzie potrzebny, tam co mam przełożone. To mu możesz też wziąć, jak chcę. Jedna jest 14 na 8. To mogę mu skrócić na ten. Tylko będzie ósemka, nie?